Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard i witam na kolejnym odcinku z Hellcase'a. A dzisiaj co robimy? Dzisiaj od 10 dolarów do kosy. Dzisiaj jest ten klasyczek. I dzisiaj jest wygrany tylko jeden skin, generalnie, ale troszkę droższy. AK-47 Stalowa Delta, łapka w górę, sub, komentarz. Generalnie ja wam wolę rozdawać więcej z tych skinów, że dwa, no trzy czasami, może dwa to jest idealna liczba skinów, bo zawsze dwóch widzów wygrywa pod odcinkiem, więc was zawsze z 10-15 minimum w komentarzach. Więc te dwie nagrody są według mnie spoko. Jedna trochę droższa, czasami też będę tak rozdawać, czasami będę rozdawać po prostu trzy, no różnie, zależy. Tym więcej wyświetleń, tym więcej komentarzy, tym więcej łapek w górę, tym droższe będziemy te nagrody rozdawać. No i fajnie byście wbili oczywiście na Hellcase'a z kodem ELzard. 70 centów na start, jeżeli ktoś z was kodu nie używał, więc serdecznie polecam się zalogować, link w opisie i przypiętym komentarzu. Więc polecam tutaj wejść. I co? 70 centów, 10% przy ładowaniu. I jest nowy konkurs również, więc tutaj polecam dla nowych. I dla osób, które już biły do starego. Możecie sobie wbić na konkurs za 2 dolarki trzeba doładować. Jest koska, kupić skrzynkę Fortuna. Znowu wybrałem tą Fortunę, bo wydaje mi się, że to dla was najfajniejsza skrzynka, dobrze dropi. Koski takie do wygrania. Czy są jakieś fajne? Nie wiem, czy wam to siądzie. Jeżeli nie, to możecie napisać mało w komentarzu, czy ta kosa dla was średnia. To później po prostu, kiedy, jak będziemy tworzyć, to po prostu inną kosę będę wam rozdawać. No i tyle. I co jeszcze, widzowie? Z moim kodem przy doładowaniu właśnie macie 10%, tutaj możecie doładować, tu wpisujecie na przykład kodzik, wybrać sobie kwotę, albo wpisujecie jak wolicie, wybrać sobie metodę płatności, nawet dostajecie wartaksy przy doładowaniu, jak widzicie, z kodzikiem możecie sobie wybrać blika, czy tutaj skinami wpłacić jak chcecie. Na Hellcase jest dużo rozdań, są daily free, czyli coś zajebistego, według mnie można odbierać za darmo dnióweczki po prostu sobie codziennie, zdobywać na przykład wartaksy, no jest dużo tutaj fajnych rzeczy do odbierania, są konkursy, więc naprawdę polecam sobie to wbijać. No i co? Jedna z ulubionych serii na tym kanale, 10 dolarów do kosy, wy lubicie tę serię od iluś dolarów do kosy? Ja generalnie też się lubię nagrywać, bo przyjemnie mi się nagrywa i fajnie mieć taki cel i próbować zrobić to jakby na odcinku, więc co, raz się nam udało w tej serii, zrobiliśmy z 3 odcinki z niej, więc w sumie tak szczerze jesteśmy w niej albo na 0, albo nawet na plus, więc ta seria naprawdę jest dobra i naprawdę z 10 dolarów da się zrobić kosę. Jeżeli czujecie się na siłach i macie, żeby macie ten dzień farta, to jest taka szansa. Ale pamiętajcie, to znaczy, że to zrobicie też, żeby to nie było. Macie szansę, oczywiście. Dobra, my zaczynamy takie 4 skrzynki, cashback jeszcze Wartaksów jest przy bitwie przegranej, więc zawsze to coś z Wartaksów można otworzyć darmowe skrzyneczki, które są naprawdę nie najgorsze, bo tam mogą fajne skiny trafić. Dodajemy sobie boty, mamy bota Willa, bota Jima, bota Ulrika, dalej bez bota Kevina swoją drogą, bo gdzie jest bot Kevin? Bot Kevin czy został usunięty? Gdzie jest Kevin? I co, pierwsza skrzynka, okej, tutaj nam nie zależy, bo ten Milspec najtańszy poleciał, no to tutaj jakieś najdroższe dropy, ale teraz, no nie gadaj, no nie kurczę terra, ajajaj, no nie, ale mocarna pierwsza skrzynka za 3 dolarki. O, ty, co tu za bitwa jest? Jest szansa w ostatniej skrzynce, jak coś drogiego dropnie. No nie, nie nadrobimy, ale gościu z 10 właśnie dolarów poleciał na przedział 42 dolców i my moglibyśmy już praktycznie zakończyć odcinek. Tworzyć drugą bitwę za 40 dolarów i jakby nam siadła, to już by była kosa. Generalnie 10 dolarów to nie jest ciężka droga do kosy, bo... Dobra, stwórzmy sobie jedną taką bitwę droższą, po prostu za 10 dolarów zwykłą jedną skrzynkę otwórzmy.
Wracając. Nie jest problem zrobić według mnie 10 dolarów kosę. Inaczej, no wiadomo, czasami to wymaga 2, 3, 4 prób. O, tu możemy jeszcze na te tańsze, dobra, zróbmy tak w sumie. Wiadomo, nie jest to jakieś ciężkie strasznie, ale nie zawsze tak to się super zwróci lub wam wyjdzie, no nie? Nie jest tak powiedziane, więc no. Ale jest to dosyć, dosyć łatwa, najłatwiejsza chyba seria, którą nagrywaliśmy, no bo no z 5 dolarów ciężko już, bo to jest 20 zł zrobić kosę, no z dwóch jednego, no tutaj co tutaj gadać, jeszcze ciężej. Okej, to jest Milspec! Co Milspec zrobił? Z Milspeka za 30 centów skin za 4 i jeszcze ten Deagle. No nie, tylko nasi przeciwnicy nie dropnęli najlepszych dropów, przez to, że my mieliśmy dobrą bitwę, to i tak nie wygramy jakoś strasznie, znaczy wygramy i tak jakieś 10 dolców na plus będziemy z tej bitwy, ale moglibyśmy być z 20, z 30 jak w tamtej i by było już dużo, dużo łatwiej nam i moglibyśmy tak naprawdę tworzyć bitwę o kosę już, a tak stworzymy jakąś bitwę 20 dolków, ile to będziemy mieli? Z 20 z groszami, 25 dolarów, okej. Inaczej, budżet już spoko. Budżet naprawdę spoko na jakieś fajne bitwy. Stwórzmy po prostu bitwę po 5 skrzynek po 5 dolców jakieś. Zróbmy tak. Tak, tak. I jakąś tutaj. Na przykład AK Battle. O, AK Battle, ale mamy 17, jeszcze nas stać. To, to i coś tańszego jeszcze byśmy wzięli. I na przykład to. Dobra, stwórzmy coś takiego na 4 osoby. Tutaj mamy aż 7 skrzyneczek i naprawdę 7 fajnych skrzynek. Tutaj może być naprawdę mocarna bitwa, jeżeli tutaj coś siądzie. Tu w ogóle w każdej pewnie skrzynce już może kosa nawet siąść, więc no liczymy, liczymy pierwsza skrzynka i zobaczymy, jak nam pójdzie w tej bitwie. Fajnie by było już zgarnąć. Okej, nie wiem, czy ta autokampa będzie droga. No taka bitwa wyrównana, nikomu nic jakiegoś strasznie drogiego nie poleciało. Druga skrzynka tutaj z AWP-ki. O nie, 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 Electrohive mu dropnął 62 dolary. Posłuchajcie, on, jeżeli to wygra, już byśmy mieli z tego kosę, nie? Praktycznie to już jest kosa. Szkoda, ale szansa na nadrobienie tego odcinka jeszcze jest. To nie jest koniec. Są trzy skrzynki, możemy tu dropnąć coś jeszcze lepszego. No, nie teraz, zaraz, może w następnej skrzynce, ale on już zrobił kosę. Szkoda. Szkoda, bo to mogliśmy być my. 71 dolarów. No jesteśmy ostatni, no nie, nie jest to optymistyczne. Snowy Glove, czy jakoś się nazywa? No nie, nie nadrobimy tu gryfem, na pewno nie. Wygrał ile? 100 dolców? 100 dolców z bitwy 26 dolarów. Naprawdę ładnie mu poleciało. No szkoda, bo już troszkę mieliśmy, już byliśmy blisko, już języczkiem kosy dotykaliśmy. A stało się takie coś. Dobra, stwórzmy tak troszkę taką bitwę, mieszankę, taką z tańszych skrzynek, mieszankę. My lubimy tanie skrzynki. Nie wiem, czy wy wszyscy tak lubicie. Ja lubię, bo tanie skrzynki równa się po prostu dużo tych skrzynek i fajnie to się ogląda. Mi to się przynajmniej fajnie ogląda. Nie wiem, czy wam się w sumie tak aż fajnie ogląda, bo w sumie... Ale nigdy nie narzekaliście na to, więc <laughs> wydaje mi się, że może tak być. Zobaczcie to. To jest za 10 dolarów, otwieramy ile skrzynek? 15 skrzynek za 10 dolarów. No generalnie tak, nie ujmując otwierania skrzynką w CS-ie, to Dla mnie, jak otwieram, i tu nie będąc jakoś, wiecie, agresywnie nastawiony do skrzynek w CS-ie, ale dużo przyjemniej się otwiera te skrzynki. Może inaczej, skrzynki w CS-ie mają taki większy niepokój, według mnie, ale tutaj jest większa szansa na takie wyjście na plus. Okej, no pierwszy drop i Guile Rocket Pop z Milspeka za dolarka. No ładny, ładny drop. Naprawdę ładny dropik. Dobra, ale tu myślę, że przejmujemy, bo to jest dużo skrzynek uspy, uspy. Co nam pokażą uspy? No dobra, to słabe skiny, leśne liście jakieś, więc tutaj, no, uspy się nie pokazały. Uspy nie pokazały to, co my chcieliśmy. Okej, to też nie jest to, co chciałem, ale dobra, okej, dobra, tu już nie najgorzej, to jest dolar z kawałkiem, Rainbow. P2000, okej, ale dobra, nie jest najgorzej, jesteśmy na drugim miejscu. Nie, no nie jest najgorzej po prostu, co tutaj dużo mówić. Czy ta bitwa jakoś super odda? No zaraz zobaczymy, bo przed nami chyba jeszcze trochę droższe tutaj, o tutaj to są te skrzynki, te tutaj trzy widzę, to już co nadciągają. O, Guile Smoking, on by troszkę, no nie tak dużo jak myślałem. Okej, mamy jest dobrze, jest dobrze, dobrze, nadrabiamy. Chociaż ten gościu ma 5 dolców, co jest? No ten Rocket Pop i to jeszcze, i ten Guile mu jakiś dropnął, Battle Skirt Star Trek. No, powiem tak, miał dobre dropy kolega. Kolega przyfarcił troszkę na farciku. No ale co to zmienia? Nic to nie zmienia, widzowie, to nic nie zmienia. My możemy mieć... Okej, no nie, no chyba nie możemy. Nie no, możemy. O nie, to jest drogie. Nie, to nie jest drogie. Aztek nie jest drogi? Aztek kiedyś więcej kosztował, mi się wydaje, a tu już mam schizy. No nie, ten 5-7 jeszcze, no. Dobra, Fortuna, na końcu jest Fortuna. Jak jest Fortuna, Fortuna mi tak oddaje. Fortunka, ja tego wam daję Fortunki do otwierania, bo wydaje mi się, że to jest najlepsza skrzynka. Ale to według mnie oczywiście, wam to może tak nie siadać, ale mam nadzieję, że wam też siada. Bo to jest ważne, żeby wam się dało. I Fortunka, proszę, Fortunka, pokaż, że potrafisz, czy nie dzisiaj. No nie, P250 Inferno nie będzie takie drogie. Niestety, niestety. Ile tu wygrał? 10 dolarów? 28. No też spoko bitwa. Też spoko bitwa, prawie trzykrotność. To jest spoko. Dobra, stwórzmy jeszcze taką bitwę jedną na zakończenie filmu z tych po 3 dolarki. Albo tak, tak, tak. I jeszcze jakąś za piątkę z kawałkiem otwórzmy. I Black Pantherę. I polećmy sobie tak. Na zakończenie, może siądzie. Jeżeli siądzie, to fajnie. I robimy kosę jeszcze na zakończenie. Jeżeli nie, no to trudno, nie udało się. To będzie nasza trzecia próba? Trzecia lub czwarta próba jest to dzisiaj kosy. No nie siada dzisiaj, nie siada dzisiaj. No trzecia bądź czwarta, kałachy. Tak, tak jest, tak jest, tak jest. Co? No nie, no co ty gadasz? Aka Slate. Wywalił mnie troszkę z rytmu. Co jest? Ej, nie spodziewałem się. Myślałem, że tutaj już mamy i robimy kosę jeszcze na zakończenie. Ale no, byliśmy blisko nawet przez pewien moment. 50 dolców z 10 dolarów. Tutaj już jest naprawdę blisko do kosy z tej bitwy, jak 50 dolarów by się stworzyło. No powiem wam tak, no niestety, dziś się nie udało, ale co, możecie strzelić suba, łapkę w górę i pamiętajcie, to odcinek z Hellcase'a rozdajemy skiny, więc wbijajcie na odcinki. Fajnie by się wbijali z kodem ELzard na Hellcase'a, link w opisie. I co, trzymajcie się, pamiętajcie o konkursach. Cześć, cześć!